Bóg się ro... Kurna, wyłącza mi się. Jeszcze raz. <laughs>
No, no. Proszę.
Bóg się rodzi, moc struchleje, Pan w niebiosach obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgrodzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nadziemiany, Bóg porzucił szczęście twoje, wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje, nie miało cierpiał, nie miało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
No sé, pero anda por aquí. Pregúntale.
Proszę mi nie wiercić w domu, bo za chwilę dam wam w dupsko i się skończy na tym dniu, że będziecie leżeć w grobie.
<laughs> Dobra, już spokojnie.
Super.
No, brawo, Toran.
Kolejna, kolejna, kolejna zwrotka. Podnieś rękę, Boże dziecię, błogosław ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej słowom siłą, dom nasz i majętność całą i z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zajebiście.
No, brawo. <laughs>
Brawo! Brawo dla Torana. Yy, hashtag Toran kolenda.
Yy, polecam dawać, dawać. <laughs> Toran był mały artysta.
Nie, nie umie śpiewać kolęd. Dokładnie, mały o, ar, artysta.
Idź bokiem, boczkiem. Gdzie ty idzie?
Yy,
Którędy?
spokojnie, dam radę.
Acaba de irse. Hace nada estaba preguntando por usted.
Spokojnie, dam radę.
Którędy ty idziesz?
Czekaj, dam radę.
Idź tak, jak ja ci tam pokazywałem, Toran. Idź tam teraz w dół.
Spokojnie, nikogo tutaj nie ma.
Jak chcesz, możemy jeszcze na koniec ten. <clears throat> Yy, jak to tam było?
Już, już zabrałeś wszystko?
Yy, no tu już zaraz idziemy. Możemy na koniec, gdy się Chrystus rodzi. Bardzo proste, ja ci mówię.
I na świat przychodzi. Yy, coś tam, coś tam, coś.
Ciemna noc w jasności, bo jest tej brodzie.
Yy, coś tam, coś tam. No. Jasna broda, dobra, no, yy, dobra. Kradnij rubinowe na szyi.
Dobra.
No, ładnie było.
No babyczku, zaraz idziemy tu otworzyć. Chodź.
No, mogę to skrakować? A nie, bo to trzeba ten.
Bierz kasę.
A czyli złoto.
Kasę, znaczy no, złoto kasę.
No, no.
Kasy nigdy nie bierz. Ani obrazów.
Już.
Świetnie ci to tam wyszło.
Widzisz. A ten zadymiarz to, wiesz. Niech się cmoknie w dupsko.
<laughs> Jest git. <clears throat> Możemy iść dalej.
No i git.
Chodź. Tu będzie dwa razy złoto. Chodź. Wchodź i zbierz, a ja tego gościa zaraz cyknę. Mu fotkę. To jest sławny aktor.
To jest dwa razy złoto, czy tylko jedno?
Dwa razy, a ja sobie już zbiorę.
Ej, co jest?
Masz maksa.
Aha. To zbierz. Jak to mam max? Przecież tylko jedno, jedno zabrałem.
Dwa. Nie, no jak? Łączny łup masz max, prawda?
Nie, jedno. Tak.
No bo jeden i pół chyba można zabrać, coś takiego.
No, to teraz musisz ty zebrać, dobra. No, no. Dobra, dawaj. A to już jest całe, teraz musiał tylko uciec.
Czekaj. Zabij tego zielonego. No.
Nie żyję. Raczej prawie.
Dobra.
Ja nie umiem w heada.
Leciutko wyżej celujesz. Nie jest zbyt ciężkie.
Gdy się Chrystus rodzi, na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności, bo jej swej rodzi.
I na świat przychodzi Gawlik, naucz się śpiewać, bo cię trzepnę zaraz.
Leżę. Ha.
<laughs>
Ha. Dobra, chodź, uciekamy. Byku. Kasa jest.
Byku.
Milion na dwóch. Znaczy dwa miliony to milion dla każdego.
No, milion tam, nie wiem. Ile tam dokładnie?
Dosłownie milion albo trochę mniej. Guziczek. Uciekando.
Uciekando, dawaj.
Dobra, idź za mną. Biegnij.
Aha, coś się zlogowało.
Biegnij.
Jebne.
Czekaj. Chodź. Biegniesz?
No.
Zastrzel, zastrzel. Gościa na motorówce. Znaczy na motorówce, na y, pontonie. <clears throat> Poduszkowcu, coś takiego. Pamiętam, jak to się nazywa. Tu zaraz, hop. I patrz, gdzie ktoś płynie.
O Boże święty.
Chciałem zabić gościa na mo... O, o, na tym pojeździe. Autocelowanie masz, więc będzie ci prosto. Siadamy.
Nie, zanurkowałem.
Dobra, będzie ci łatwiej pod wodą.
No, wsiądź.
I S.
Płynie.
<clears throat> G G. <laughs> Hmm. Oj, Toran. Nie wierzyłem, że za pięćdziesiąt procent możesz zrobić się bekę.
Nie, nie wiem, ja tam miałem wyjebane już. A no właśnie, muszę to ten...
Mogłeś też nagrać.
Nie, na moim kanale za dużo ludzi, których znam, oglądam. Nie będę się, kom- się, nie będę się kom kompromitował. <sighs>
Dobra, to dam link w jakimś komentarzu pod twoim filmem. Do filmu.
S.
Mm. Będę musiał, będę musiał coś zjeść, bo głodny jestem, ale nic nie ma. Czy no nie wiem w sumie, kiedy będzie u mnie. O, platynka! Hehe. pięćset milionów?
Dużo.
dziewięćset tysięcy dostałem.
Ja też.
Nice.
Łatwo.